I ose też musiał, bo mi się porusał, hej mości panowie, kapelusz na głowie.
Mili Państwo, bardzo serdecznie, może nie... Mili Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy organizatorom za kolejne zaproszenie naszego skromnego zespołu Wojcieszowianki, a jeszcze szczególnie na ten piękny jubileusz 25-lecia tego pięknego folkloru. Poproszę właśnie panią dyrektor Bożenkę Bojanowską-Czuk w imieniu pana burmistrza, bo chcemy bardzo serdecznie podziękować za to zaproszenie, gratulować i życzyć dalszego rozwoju i bywać na tych scenach Strzegomskiego Centrum Kultury. Dla nas ogromna przyjemność. Pani dyrektor. Nie ma? Pani dyrektor.
Pani dyrektor, szanowna pani dyrektor, już niestety, już.
Pani dyrektor, bardzo serdecznie proszę bliżej może. Jest nam niezmiernie miło po raz kolejny gościć na scenie w tak pięknych warunkach, przy takich serdecznych osobach dla nas, dla naszego zespołu, dla naszego miasta, dla tego, co wspólnie robimy, pracujemy. My jesteśmy zespołem wywodzącym się z koła emerytów, istniejącym 33 lata. Za 2 lata będziemy obchodzić jubileusz 35-lecia. Rotacja w zespole, jak w każdym, jest ogromna i muzyków, i osób śpiewających, wokalu, ale jakoś sobie wspólnie radzimy, a przy Obserwacji i pięknej współpracy z Centrum Kultury Strzegomskim zespół się pięknie rozwija. Także pani dyrektor, pan burmistrz, słyszę, jest bardzo zajęty, ale na pani ręce z ogromnym podziękowaniem oczywiście serdeczne gratulacje. Życzymy dalszych dorodnych jubileuszy w zdrowiu panu burmistrzowi i cudownemu zespołowi Wielkich Serc Centrum Kultury z panią dyrektor Bożenką.
Ja słówko powiem. Proszę Państwa, bo to może nie jest tak do końca. To tak naprawdę dzięki Państwu ta impreza jest. Ja tutaj naprawdę nic nie robię. Gdybym ja sama przyszła tutaj, to cóż to byłby za koncert, prawda? To są ci Państwo, ci Państwo i ci Państwo. Dzięki temu jest ta wielka impreza. To proszę bardzo. Dziękuję bardzo.
Wysoki zameczek jeszcze domurują. Mam ładną dziewczynę, ale mi ją psują. Wysoki zameczku, nie daj się murować. Ty ładna dziewczyno, nie daj się buntować. Nie będę robiła, pójdę z cyganami. Tam sobie usiądę w cieniu pod wierzbami. I będę patrzała, jak Jasio muruje. Co cegiełkę weźmie, to mnie pocałuje. I skiereczka ognia, gałązeczka ziela. Nikt nie będzie widział mojego wesela, bo moje wesele za górami będzie. Na Weselu siedmiu grajków będzie. Będą skrzypce basy, będzie harmonia. Będzie tak to żywy do rana wybija. I ściereczka ognia, gałązeczka ziela. Nikt nie będzie widział mojego wesela. Będą tam królowie, będą aniołowie. Będą mi poprawiać wianuszek na głowie. Będą tam królowie, będą aniołowie. Będą mi poprawiać wianuszek na głowie.
Dziękujemy serdecznie. Państwo znają wiele utworów. Pięknie się Państwo bawicie. Zapraszamy do wspólnej zabawy i do wspólnego śpiewu. Będzie nam również miło.
Siedziała dziewczyna pod lilią, szli chłopcy z zabawy uwiedli ją. Ty dziewczyno, idź do domu, nie daj się uwodzić byle komu. Ty dziewczyno, idź do domu, nie daj się uwodzić byle komu. Czemuś ty dziewczyno uwierzała, czemuś pod lilią siadywała. Teraz będziesz narzekała, że swe młode lata zmarnowała. Teraz będziesz narzekała, Że swe młode lata zmarnowała. Czy wy się, chłopaki, nie wstydzicie, że ładne panienki uwodzicie? To nie sztuka zbałamucić, potem wykorzystać i porzucić. To nie sztuka zbałamucić, potem wykorzystać i porzucić. Powieź mnie, konisiu, przez te lasy, bo mnie na zabawie nic nie cieszy. Cieszyło mnie, a teraz nie. Miałem ja dziewczynę, zdradziła mnie. Cieszyło mnie, a teraz nie. Miałem ja dziewczynę, zdradziła mnie. Siedziała dziewczyna pod lilią, szli chłopcy zabawy uwiedli ją. Ty dziewczyno, idź do domu, nie daj się uwozić byle komu. Ty dziewczyno, idź do domu, nie daj się uwodzić byle komu.
Dziękujemy.
A na mostku na zielonym, tam przy olszynie, Jaś wygrywał na fujarce swojej dziewczynie. Jaś wygrywał na fujarce swojej dziewczynie. A dzień dobry, moja Maryś, brudne nogi masz. A dzień dobry, mój Jasieńku, a ty w karty grasz. A dzień dobry, mój Jasieńku, a ty w karty grasz. A ja pójdę do strumyka, umyję nogi. A ty przegrasz 100 talarów, będziesz ubogi. A ty przegrasz 100 talarów, będziesz ubogi. 100 talarów, 100 tysięcy, to jest niewiele. A tyś głowy nie czesała 4 niedziele. A tyś głowy nie czesała 4 niedziele. A co ci to nie dołęgo do mojej głowy? Jak ja ci się nie podobam, idź se do wdowy. Jak ja ci się nie podobam, idź se do wdowy.
Ja u wdowy nie bywałem i bywać nie chcę. Ciebie, Maryś, pokochałem i z tobą żyć chcę. Ciebie, Maryś, pokochałem i z tobą żyć chcę.
Dziękujemy. Jeszcze jedną, jeszcze, jeszcze. Jeszcze czwartą, pani Elu, koniec.
Wśród zieleni kwiatów malin śpi malucha dobranoc. Wśród zieleni kwiatów malin śpi malucha dobranoc. Jak jechałem do dziewczyny, księżyc świecił wysoko. Jak ja od niej powracałem, ona patrzyła w okno. Jak ja od niej powracałem, ona patrzyła w okno. Gdy uszedłem babci drogi, ona za mną wołała. Wróć się, wróć się, mój Jasieńku, czym ja cię rozgniewała. Wróć się, wróć się, mój Jasieńku, czym ja cię rozgniewała. Oj, nie wrócę ja do ciebie, czy chcesz wiedzieć dlaczego? Wczoraj stałem pod twym oknem, tyś kochała innego. Wczoraj stałem pod twym oknem, tyś kochała innego. Oj, na moście trawka rośnie, z kamienia woda ciecze. Pogniewał się mój Jasieńku, tobie słówka nie rzecze. Pogniewał się mój Jasieńku, tobie słówka nie rzecze. Oj, żebyś ty była moją, śpiewałbym ci dzień i noc. Śpiewałbym ci życie całe, śpij Dobranoc. Śpiewałbym ci życie całe. Śpi, malucha, dobranoc.
Dziękujemy wspaniałej, pięknej, miłej, radosnej, rozbawionej publiczności. Dziękuję.
I jeszcze jeden, i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat niech żyje. A to goście! 100 lat, 100 lat, 100 lat niech żyją nam.
Wspaniali goście i wspaniałe Centrum Kultury z panem burmistrzem i panią dyrektor Bojanowską i panią Elą, cudowną.
Wojcieszowianki. Wojcieszowianki.